A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie zostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się jemu podoba. Ewangelia Jana, ósmy rozdział, dwudziesty dziewiąty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Staraj się przede wszystkim mnie zadowolić. Przemierzając dzisiejszy dzień, będziesz musiał dokonać wielu wyborów. Większość z nich będzie dotyczyć mało istotnych spraw i będzie wymagać szybkiej reakcji. Potrzebujesz pewnej praktycznej wskazówki, która pozwoli ci obierać właściwą drogę. Dla wielu ludzi podejmowane decyzje są wypadkową typowych reakcji i chęci zadowolenia siebie lub innych. W twoim przypadku powinno być inaczej. Staraj się sprawiać mi przyjemność każdym swoim wyborem, nie tylko decyzjami w sprawach ważnych. Będzie to możliwe tylko jeżeli będziesz żył w bliskiej, duchowej łączności ze mną. Jeśli twoją największą radością jest moja obecność, niemal instynktownie wyczuwasz, co sprawi mi radość. Wystarczy, że spojrzysz na mnie w przelocie, a będziesz wiedział, jaka decyzja będzie właściwa. Raduj się we mnie coraz bardziej. Staraj się sprawiać mi przyjemność wszystkim, co robisz.